Mój pies właśnie wytarzał się w gównie. O tu! Więc powstaje naturalne pytanie: dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim pies jest padlinożercą, więc zapach rozkładającego się wiadomo czego kojarzy mu się z jedzeniem, przetrwaniem, z tym, że przyjdą inne psy, jak się w tym wytarza i się rozmnoży, stado będzie większe i wszystko będzie zajebiście, no nie ma to jak się wytarzać. Zatrzymaj się na chwilę i wyobraź sobie świat bez jakiejkolwiek budowli stworzonej przez człowieka. Puszcza rozciągająca się przez całą Europę i zbliżający się do niej lodowiec mroźnego końca. W tym nieprzemierzonym, mistycznym dla naszych przodków świecie jedynymi głośniejszymi dźwiękami były uderzenia piorunów albo ryki dzikich bestii. Jedyną szansą na przetrwanie była współpraca w sprzeciwie wobec bezlitosnej natury, która otaczała ich ze wszystkich stron. Jedynymi sojusznikami w walce z głodem, chłodem i nudą bez internetu byli dla siebie oni sami. Do czasu aż nasi pra... pra, pra, pra. przodkowie zaczęli łączyć się w coraz większe grupy, coraz sprawniej polować i zostawiać po sobie coraz więcej śmieci. Śmieci, wokół których zaczęły krążyć wilcy. Zwabiane resztkami naszego pożywienia zaczęły podchodzić coraz bliżej i tak coraz częściej nasze oczy spotykały się. Wzrok stworzeń fizycznie tak różnych od siebie, a jednak podobnych pod względem walki o przetrwanie, rozwiniętej kory mózgowej i zachowań socjalnych. Wilcy zdecydowali, że atakować człowieka nie zawsze warto, bo dzidy ostre, po co ryzykować, ale przy resztkach dlaczego nie? To szlajanie się za ludźmi i tym, co po sobie zostawili, trwało tysiąclecia, aż nastąpił przełom. Pewnej nocy wilcy wyć zaczęły. Ludzie w popłochu pozrywani złapali swą broń i wyskoczyli przed obozowisko, by bronić siebie i swych rodzin. Lecz to nie wilcy ich zaatakowali, a w oczach ich blask ślepi się odbił i był to tygrys szablozębny, przed którym obronili się, ponieważ wilcy wyć zaczęli. A gdyby nie wyli, to by ich zeżarł ten tygrys, zaczynając od twojego pra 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 dziadka Uga, który miał pilnować, ale pożarł złe grzyby i go zmogło. Byś teraz tego nie oglądał. I gdzieś tam w kopule Uga i jego przyjaciół cała ta sytuacja zainicjowała tok myślenia, w wyniku którego doszli do wniosku, że wilki mogą być potrzebne. I to na tyle, że mogą przeważyć szale życia i śmierci. Więc pozwolili ludzie wilkom zbliżyć się do siebie, a one podeszły i myślały, że będzie dobrze. Myliły się. I jakoś tak najprawdopodobniej zaczęła się współpraca, przyjaźń, a nawet miłość pomiędzy dwoma zupełnie odrębnymi gatunkami na Ziemi. Poza oczywistymi zadaniami jak stróżowanie, pomoc w odnajdywaniu pożywienia i polowaniu, psy pełniły również bardziej bezpośrednią funkcję. W zależności od rasy i wagi temperatura ciała psa waha się od trzydziestu siedmiu do trzydziestu dziewięciu stopni Celsjusza. No to możecie sobie wyobrazić, jaką to mogło robić różnicę dla naszych telepiących się z zimna przodków. Biorąc pod uwagę fakt, że temperatura ciał protopsów mogła być dużo wyższa ze względu na dostosowywanie się do coraz mroźniejszego klimatu. I to mogła być kolejna kwestia, być albo nie być. No jak nie mieli z czym wykarmić, to Pewnie zrobili z tego futra kapcie, nie? W Bonn-Oberkassel w Niemczech odnaleziono grób. Pod wielkimi blokami bazaltu, przysypani jakimś czerwonym proszkiem, pochowani byli mężczyzna, kobieta oraz pies. Pies, którego badania izotopowe, genetyczne oraz morfologiczne wskazują na datę śmierci czternaście tysięcy dwieście dwadzieścia lat przed naszą erą. Wiele innych odkryć od Europy Zachodniej po daleką Syberię wskazują na naszą ludziopsią współpracę sięgającą aż czterdzieści tysięcy lat wstecz. Od plejstoceńskiego wilka przez protopsa do dzisiejszego labradora psy rozdzieliły się na czterysta pięćdziesiąt różnych ras z ludzką pomocą. Co czyni je najbardziej zróżnicowanymi ssakami na świecie. Z jednym wyjątkiem, struktura kostno-szkieletowa psa zawsze jest identyczna, oprócz ogona, który może się różnić inną ilością kości w ogonie. Poza standardowymi zmysłami psy potrafią wyczuwać również pole elektromagnetyczne Ziemi. Ale to są sprawy mało zbadane, a my przejdźmy do czegoś, z czego psy naprawdę słyną. Co tam sznupiesz w tej lodówce? To jest takie śląskie słowo na szukać. A nawiązuje ono właśnie do psiej sznupy. A jak sznupa, to... Nos psa jest ruchomy, co pomaga określać mu kierunek, skąd dochodzi źródło mniamności. Nie musi on wciągać powietrza do płuc, tylko może wykonać kilka szybkich pociągnięć, wprowadzając do wewnętrznej struktury kostnej pożądane cząsteczki, które tam przylegają i niewydmuchiwane przez oddech, narastają wraz z intensywnością zapachu. To biologiczny superkomputer R T X wśród kart węchowych. Co? Niektóre rasy, takie jak Bloodhound, potrafią wyczuć w powietrzu cząsteczkę o wadze jednego piktograma, czyli jednej bilionowej grama, która furga sobie w tym powietrzu od dwunastu dni i zlokalizować jej źródło oddalone o ponad dwieście kilometrów. Więc wychwycenie chrupka, który ci wpadł pod kanapę pół roku temu, to nie będzie problem. Tak jak rozróżnienie poszczególnych składników oraz ich ilości w zupie, a nawet wyczucie emocji. A skąd ten kosmiczny węch? Jak wspominaliśmy na początku, psy są naturalnymi padlinożercami, a jak to się potocznie mówi, padlina wali na kilometr, a dzięki temu nosu kilometr to nie problem. No to już wiemy, co jedzą psy, a jak to tam wyżej wygląda w łańcuchu pokarmowym? Z niemalże miliardowej populacji psów na świecie około dwadzieścia procent z nich żyje jako nasze pciusie, kuciu, kuciasie, niuńki, te już. Pozostałe bezdomne osiemdziesiąt procent, choć jest ich tak wiele, paradoksalnie są bardzo słabo zbadane, ponieważ większość badań skupia się na psach udomowionych. I te dzikie w dzikich ostępach mają swoich wrogów, a są to wilki, lwy, rysie, kojoty, hieny, a te mniejsze mogą mieć nawet problem z lisem, wężem czy orłem. To teraz mózg, tak, mózg! Rico, nie ten Rico Border Collie potrafił spamiętać dwieście różnych przedmiotów i nie zapominał ich nawet po miesiącu, a ogólnie wszystkich słów razem z komendami znał ponad tysiąc. Przykład funkcjonowania, choć ciężko w to uwierzyć, mózgów będącej gwiazdą tego odcinku Deksy. Zmęczony jej ciągłym pakowaniem się w kałużę, powiedziałem pewnego dnia: omiń to! W ogóle jej tego nie ucząc i nie mając nawet marzenia, że ona w jakikolwiek sposób to zrozumie, i ominęła. Nie wiem jak. I od tego czasu jak mówię omiń to, to omija.
Często zdarza się, że jak na ekranie ginie człowiek, to nikogo to nie wzrusza, a jak umiera pies, to wszyscy wpadają w niepohamowaną histerię. Chcecie wiedzieć dlaczego? Na pewno. Kiedy w odpowiedni sposób patrzysz na spokojnego psa, możesz współodczuwać jego niezmącony spokój. Kiedy widzisz jego szczęście, oddziałuje na ciebie czysta, nieskalana ludzkim przebiegłym analitycznym umysłem energia radości, która manifestuje się poprzez fizyczne ciało skaczącego za piłką futrzanego ptysia. Tęsknijmy za tą energią, pragniemy jej doświadczać, a dzięki psom możemy porzucić na chwilę powagę naszego ważnego ludzkiego życia i pobiec. Po prostu pobiec. To by ich wszystkich pozeżarł ten dyr, dy, dyrgys. Ten dyrgys by ich pozeżarł.